Jeśli interesuje Cię temat zarabiania przez internet, a wiem, że na pewno tak jest, bo inaczej byś na pewno tego nie oglądał, no więc jeśli Cię on interesuje, to posłuchaj tego nagrania, bo chcę Ci w nim pokazać takie trzy kroki, takie trzy elementy, przez które musisz przejść, które jakby musisz wykonać, musisz zrealizować, żeby faktycznie przez ten internet zacząć zarabiać. A więc co? Myślę, że możemy zaczynać. Także jaki jest ten pierwszy krok? Pierwszym krokiem jest odpowiednie podejście. I teraz to jest ten fundament, to jest ten główny problem, dlaczego dzisiaj tak wiele osób chce zarabiać przez internet, no ale ciągle jakoś tam im nie idzie, ciągle kręcą się w tym samym miejscu. Powiem szczerze, że ja już widzę pewnych ludzi, którzy już od wielu, wielu lat interesują się tą tematyką biznesu online, zarobku internetowego, no i oni niestety, ale ciągle są w tym samym miejscu. Często, zazwyczaj nawet bym powiedział, że problemem jest to, że mają nieodpowiednie podejście. A więc ciągle to jest takie poszukiwanie skrótów, takich łatwych metod, takich rzeczy, żeby się nie wysilić, żeby nie nauczyć się czegoś nowego, żeby nie wdrożyć jakiejś nowej wiedzy, tak? Żeby się nie rozwinąć tak realnie w jakiś sposób. I to jest takie wieczne kombinowanie. No i powiem szczerze, że no jeśli ty masz też takie samo podejście, no to też nie będziesz nigdy zarabiał w internecie. No taka jest brutalna prawda. Internet jest dla ludzi przedsiębiorczych, dla ludzi odważnych, dla ludzi energicznych, dla ludzi, którzy chcą się uczyć nowych rzeczy, dla ludzi, którzy się nie boją wykonywania pewnych czynności. Dla takich ludzi jest zarabianie przez internet. Niestety, jeśli ktoś nie ma takiego podejścia, to nie dla niego będzie ta cała przygoda z internetem. Na pewno tutaj nie będzie działał skutecznie. Będzie szukał może jakichś metod, gdzieś tam dołączał do jakichś biznesików, grup wzajemnej adoracji, ale on nigdy nie będzie zarabiał albo będzie zarabiał groszowe pieniądze. A więc trzeba zacząć pracować nad sobą, tylko tak prawdziwie pracować nad sobą. Nie mówię tutaj ciągle o połykaniu nowych książek i z tego ostatecznie i tak nic nie wynika, tylko o takim prawdziwym pracowaniu nad sobą, że każdy dzień się przełamujesz, robisz nowe rzeczy, jesteś zorganizowany dobrze, no produktywny, tak? O takie podejście chodzi. Więc przede wszystkim zacznij od przekonań. W ogóle jakie jest twoje myślenie, jakie myśli są w twojej głowie. Nie wiem, czy wiesz, ale tak naprawdę to wszystko, co podpowiada nam umysł, to jest pewna iluzja. To jest po prostu odtwarzanie pewnych programów, pewnych wzorców myślowych, tak? Więcej mówimy o tym chociażby na kanale Akademia Pomocni albo też na moim tutaj kanale. A więc przekonania. Jakie ty masz myślenie na temat biznesu, przedsiębiorczości, pieniędzy? Czy myślisz jak przedsiębiorca prawdziwy, czyli człowiek, który chce rozwiązywać problemy ludzi, chce dostarczać wartość, chce wnosić wartość? Czy może ciągle właśnie to jest szukanie metod, sposobów, dróg na skróty, byleby tylko minąć proces, byleby tylko jakąś sztuczkę znaleźć, żeby te pieniądze zarobić? Nie ma żadnych sztuczek.
Trzeba wnosić wartość do życia innych ludzi, zaraz sobie powiemy o tym w drugim punkcie. Także to są przekonania. Drugi punkt to są odpowiednie nawyki. Jak się zachowujesz w ciągu dnia? To też jest jakby element tego podejścia. Czy umiesz sobie coś zaplanować i to wykonać? Czy chodzisz taki rozleźnięty, nic ci się nie chce, leżysz tylko i się ubijasz jakby. Trzeba mieć nawyki, trzeba umieć panować nad swoim czasem. Jeśli ja wracam na przykład z pracy, załóżmy, tak, że pracujesz, wracasz z pracy, to wtedy masz te kilka godzin, to czy jesteś w stanie zrealizować swój plan tego dnia? Większość ludzi nie jest w stanie. Większość ludzi jest w stanie pójść jedynie na siłownię przez pierwszy tydzień stycznia, a później już wracają do swojego bezpiecznego, spokojnego życia, gdzie nie ma żadnego wysiłku, gdzie jest się takim rozleśniętym i nie umie się niczego zrealizować, co sobie wcześniej założymy. Chodzi ostatecznie o charakter, tak jak tutaj napisałem. Dzisiaj niestety większość ludzi to mięczacy, nie ma, niewielu jest wojowników, takich po prostu ludzi, którzy są odważni, to, co sobie właśnie zaplanują, to realizują. Trzeba się czegoś nauczyć, to się uczą. Niestety. Większość ludzi zaczyna tą swoją przygodę w internecie i robią to wszystko z pozycji strachu. A więc tego nie zrobię, tak? Na przykład większość ludzi boi się nagrań publicznych, live'ów, webinarów, tego typu rzeczy. I oni na przykład nie wyobrażają sobie, że mieliby to zrobić. Nawet jeśli dostaną informację, że jest to najlepsza metoda, żeby pozyskać klientów, żeby sprzedać swoje produkty, to i tak tego nie zrobią. Dlaczego? Bo nie mają charakteru, bo nie mają jaj i się po prostu boją. Boją się, bo ten strach jest po prostu w nich silniejszy i takie podejście to jest podejście do dupy po prostu i dlatego większość ludzi niestety kręci się w tym samym miejscu cały czas i nigdy nie będzie zarabiała przez internet. Więc tak pokrótce o podejściu. Oczywiście można by było mówić o tym i mówić, ale to jest ten pierwszy krok. Jak ty się zachowujesz? Czy masz tą odwagę? Czy umiesz sobie zaplanować dzień i to zrealizować? Czy ciągle żyjesz w strachu i taki, no tego nie zrobię, to za trudne, tego mi się nie chce i tego typu historie. <laughs> Wiemy, o co chodzi, tak? <laughs> Dobra. Lećmy dalej. Drugi element to jest odpowiedni biznes, czyli produkt bądź usługa, którą chcemy sprzedawać, czy produkty, czy usługi, tak? Bo pod szyldem swojego biznesu, swojej marki tak naprawdę powinniśmy sprzedawać różne produkty. No i co? No i dzisiaj takie różne rzeczy się opowiada ludziom, że trzeba wierzyć, że wystarczy być wytrwałym i jakoś to wyjdzie. No nie wyjdzie, właśnie o to chodzi, bo jeśli ty będziesz miał nieodpowiedni biznes, jeśli będziesz na nieodpowiednim rynku, jeśli będziesz sprzedawał nieodpowiednie produkty bądź usługi, to możesz wszystko robić dobrze. Idealnie wręcz, tak? Możesz nawet być produktywny, powiedzmy, ale i tak ci nie wyjdzie, bo to biznes musi być odpowiedni, musi mieć potencjał po prostu odpowiedni. A więc tak jak tu napisałem, zapotrzebowanie rynku. Twój biznes musi odpowiadać na zapotrzebowanie rynku, na to, na czego ludzie potrzebują, a nie robić tylko z takich swoich egoistycznych pobudek na przykład, no bo ty skończyłeś jakąś szkołę, tam się na czymś znasz i teraz będziesz robił biznes w oparciu o to.
Internetowy jeszcze na dodatek. Nie, sprawdź, czego ludzie potrzebują. I tak, często są rynki nasycone, jest konkurencja. No to zastanów się, czym możesz się wyróżnić, co możesz zrobić lepiej. Ludzie naśladują, tak? Zamiast się starać wyróżnić czymś. Jak ty masz jakiś produkt, to daj coś więcej. Jak masz jakąś usługę, to nie wiem, daj coś więcej, rób to szybciej. Możesz na przykład bardziej się wyspecjalizować w czymś. Tak jak wszyscy na przykład, nie wiem, sprzedają diety, no to ty zacznij sprzedawać diety dla kobiet po 50 załóżmy, tak? Albo dla kobiet w ciąży. Wtedy się wyróżniasz czymś, jesteś unikatowy, bo trafiasz do węższej grupy, ale dla tej grupy jesteś specjalistą, dla tej grupy jesteś kimś bardzo, bardziej wyjątkowym. Więc trzeba zbadać rynek, słuchać ludzi i na bazie tego tworzyć swój biznes. Ale tak jak tu napisałem, jest też jeszcze nasza kochana tutaj królowa nauk, matematyka i niestety wielu ludzi też tego nie respektuje. Więc nawet mogą robić coś, co faktycznie jest zapotrzebowanie na to, ale to jest malutki rynek, mało ludzi się tym, stosunkowo za mało ludzi się tym interesuje, tak? I my sobie wymyślamy jakiś taki pomysł, fajnie wszystko, wartościowe to jest faktycznie, ale za mało ludzi może to zechcieć kupić, czyli na za małym rynku działamy. Chodź do dużych rynków, gdzie są duże problemy do rozwiązania, gdzie dużo ludzi ma dany problem, wtedy będziesz mógł skalować biznes, wtedy będziesz mógł zarobić, wtedy łatwiej ci pewnie będzie znaleźć klienta, bo jeśli się wyróżnisz na tle konkurencji, to będzie ci po prostu prościej. Więc przelicz sobie najpierw, czy to ci się opłaca. W ogóle kupowanie jakichś produktów, inwestowanie w jakieś surowce czy cokolwiek, chociaż tu bardziej mówimy o internetowym biznesie, no ale wiadomo, no jak będziesz miał tylko tanie produkty w swojej ofercie, to też ciężko będzie na tym zarobić więcej. Warto mieć chociaż jeden taki bardziej prestiżowy produkt premium, gdzie twoja marża jest naprawdę zadowalająca, tak? No i kontrola, tutaj też kolejny element, no niestety to tak troszeczkę z podejścia wynika, a to jest szokujące, tak, że wiele osób lubi wejść do jakichś takich biznesów, że gdzieś tam się przyłączamy, później rekrutujemy kolejnych ludzi, albo gdzieś, nie wiem, inwestujemy w jakieś szemrane interesy i można powiedzieć, że wolą oddać tą kontrolę, niż wziąć kontrolę w swoje ręce. Dobry biznes jest wtedy, kiedy ty masz kontrolę nad wszystkim, kiedy któregoś dnia nie mogą ci tego wszystkiego zabrać, bo gdzieś tam, nie wiem, tak jak w MLM-ie, no struktura się posypała, tak, albo właściciel postanowił już nie działać w modelu marketingu sieciowego i zostajesz nagle z niczym. Mnóstwo jest takich historii, można by było tutaj dużo opowiadać, ale generalnie chodzi o to, że albo zakładasz biznes, bo chcesz zarabiać pieniądze i bierzesz pełną kontrolę za to, albo cały czas jesteś takim wystraszonym nie wiem, mamisynkiem, nazwijmy to, i wolisz oddawać kontrolę w cudze ręce, no ale marzą ci się wielkie pieniądze. To jedno z drugim <laughs> się wyklucza, można powiedzieć, nie? Dobra, lećmy dalej, czyli ten trzeci krok to jest odpowiednia strategia zdobywania klientów. Więc można mieć biznes z potencjałem, można mieć podejście, ale jeszcze trzeba się nauczyć marketingu. Jeszcze trzeba umieć zbudować taką strategię, że będziesz zdobywał klientów. I tutaj znowu wiele osób mnóstwo błędów popełnia. Gdzieś tam rozwijają te media społecznościowe, gdzie tych zasięgów praktycznie nie ma, taki ruch organiczny, tego typu historie. I jest po prostu bardzo słabo, tak? I coś robią, no ale nie ma, ludzie nie chcą kupować. No bo inwestują swój czas nie w to, co trzeba. To, co musisz robić, to nie bezmyślnie prowadzić media społecznościowe, bo tam wszyscy prowadzą, tylko musisz zbudować swój system zdobywania klientów. Oczywiście media społecznościowe mogą być jednym z elementów tej układanki, ale docelowo chodzi o to, żebyś miał swój system zdobywania klientów i tak naprawdę to parę rzeczy na to wpływa. Przede wszystkim musisz mieć dobrą ofertę. Ja to obserwuję cały czas gdzieś tam u różnych osób, no i ludzie nie przykładają do tego roli i wiele osób w ogóle nie wie, że powinno mieć coś takiego jak atrakcyjną ofertę sprzedażową. Więc stworzyć najpierw atrakcyjny produkt, a później w atrakcyjny, ciekawy, odpowiedni sposób to opisać. Więc pierwsze, co powinieneś robić, jeśli chcesz zarabiać pieniądze w internecie, jak już ten produkt czy usługę masz, jak już wiesz, co chcesz sprzedawać, bo masz dobry biznes, to powinieneś stworzyć dobrą ofertę sprzedażową. Ofertę można prezentować na przykład na swojej stronie sprzedażowej, można to robić w formie chociażby wideo, podczas webinarów, czy podczas takiej rozmowy typowo sprzedażowej, ale musisz mieć dobrą ofertę. Taką ofertę, że ciężko będzie klientom tą ofertę odrzucić, ale to już jest, jak taką ofertę tworzyć, to już jest temat, to już jest temat, gdzie w innych miejscach mówimy troszeczkę więcej o tym, chociażby na kanale Akademia Pomocy. Co tutaj więcej mamy? Lejek sprzedażowy, bo to też nie jest tak, że ktoś od razu się rzuci na nas, tak? Zobaczy nas i od razu wszystko kupi, co mamy, szczególnie jeśli chodzi o takie droższe produkty. Czyli to też chodzi o to, żeby zaplanować tą drogę klienta, czyli od momentu, gdy pierwszy raz cię zobaczy, do momentu, gdy coś kupi pierwszy raz, albo później wróci i zacznie kupować kolejne rzeczy, produkty, a więc to wszystko trzeba sobie zaplanować. Klient musi troszeczkę zdobyć zaufania, musi poprzebywać trochę z tobą, musisz zaplanować tą drogę klienta. To też nie wystarczy, tak jak się niektórym wydaje, że wrzucą tam sporo kasy w reklamę i jakoś to będzie. No nie będzie właśnie, bo jeśli jest oferta słaba i lejka sprzedażowego nie ma, no to prawdopodobnie nie zarobisz na takiej reklamie.
No i ta kolejna rzecz to troszeczkę się też sprowadza do reklamy, czyli zasięgi, czyli jak już masz ten swój system zdobywania klientów opracowany, dobrze napisałeś, stworzyłeś tę ofertę, wszystko wydaje się być dobre, no to trzeba zgromadzić ruch, trzeba dotrzeć do ludzi, trzeba się pokazać ludziom. Tu najszybsze metody to są oczywiście reklamy na Facebooku chociażby, czy w innych miejscach, ale też i takim organicznym ruchem, jak się z głową robi, to też można takie zasięgi zbudować. No ale żeby faktycznie już tak dynamicznie skalować biznes, to warto tutaj zainwestować w reklamę płatną. I to są te trzy kroki. Odpowiednia postawa, odpowiedni biznes, odpowiednia strategia zdobywania klientów. Jeśli się na tym skupisz, nad tym zaczniesz pracować, tego zaczniesz się uczyć i to później wdrażać, to zaczniesz zarabiać pieniądze przez internet. Po prostu tak to działa, że zaczniesz zarabiać przez internet. Jeśli będziesz cały czas ignorował te trzy kroki, będziesz szukał skrótu, będziesz szukał jakichś dziwnych rzeczy, to cały czas będziesz kręcił się i marzył tylko o zarabianiu przez internet, ale nigdy to się niestety, ale nie zrealizuje. Tu sobie można wyobrazić taką analogię, że chcemy gdzieś pojechać, to co jest nam potrzebne? No odpowiedni, powiedzmy, pojazd, tak? Czyli to jest odpowiedni biznes. Potrzebujemy też znać drogę, jak chcemy gdzieś się dostać, to potrzebujemy poznać drogę, jak tam się dostać. I tutaj no, potrzebujemy po prostu takiej drogi, czyli trasa z punktu A do punktu B to jest jakby ten odpowiedni system zdobywania klientów. Ale jeszcze, żeby tam dojechać, trzeba być odpowiednim kierowcą. Czyli musisz być odpowiednim kierowcą, bo dostaniesz dobry samochód, dostaniesz drogę, jak masz się tam przedostać, ale jak nie umiesz pojechać tym samochodem, to też nic się nie wydarzy. A więc ten odpowiedni kierowca to jest analogia do odpowiedniej postawy. Więc jak to wszystko połączymy w całość, to nie może się po prostu nie udać. Tyle, jeśli chodzi o ten temat, ale mam coś jeszcze ciekawego tutaj przygotowane. Troszeczkę, no, to Cię może zainteresować, jeśli cały czas gdzieś tam się zastanawiasz, a co robić w tym internecie, jaki biznes, jakie pomysły dzisiaj są dochodowe, no to ostatnio z moją wspólniczką Anetą napisaliśmy takiego e-booka 65 pomysłów, na czym zarabiać online. On obecnie jest w troszeczkę lepszej cenie do 29 kwietnia, także warto skorzystać z tej propozycji, bo naprawdę bardzo wnikliwie przeanalizowaliśmy rynek, sprawdziliśmy, co dzisiaj opłaca się robić, dodaliśmy do tego swoje doświadczenie, opisując te różne <laughs> tutaj metody. No i też chociażby są tutaj przykłady podane tego, co i my sprzedajemy, także wiemy, że to ma sens, wiemy, że to działa. Też podajemy przykłady rzeczy, które robią nasi klienci, też wiemy, że u nich to funkcjonuje, także ty możesz też wziąć sobie te pomysły i przełożyć do swojego życia. Później już zostanie ci tylko odpowiednia postawa, to już musisz ogarnąć sobie sam, no i odpowiedni system zdobywania klientów.
Tego też uczymy, ale to już troszeczkę w innych produktach. Ale z e-bookiem jeszcze parę rzeczy fajnych dostaniesz, bo są też fajne bonusiki. Dostaniesz taki mini kursik, jak zarabiać na promocjach. Bo gdzieś tam też zauważyliśmy, że dużo osób nie ma pieniędzy na start, gdzieś no, nie mają za dobrej tej sytuacji. Także tu jest taki kurs, że bez problemu parę stówek sobie możesz zarobić, a nawet dużo więcej. Także koszt tego e-booka, bo on tam no, jest w symbolicznej cenie tak naprawdę, to ten koszt od razu ci się zwróci, jeszcze będziesz miał e-booka i będziesz miał różne pomysły, co warto robić. Do tego dorzuciliśmy takiego mini e-booka o 16 najczęstszych przyczynach porażek w biznesie. Warto to znać, bo ciągle ludzie powtarzają te same błędy, a ty bądź mądrzejszy i po prostu tych błędów nie popełniaj, bo po co je popełniać, jak już inni popełnili. I trzeci bonus, który dodajemy, to jest coś takie nagranie, jak zaprogramować się na sukces, przestać się bać i zacząć działać, czyli troszeczkę o tej mentalności. Są pewne fajne ćwiczenia, że możesz zacząć się bardzo fajnie rozwijać i jakby panować nad tym strachem. I właśnie w tym nagraniu pokazujemy te ćwiczenia. Jeśli zaczniesz je wdrażać do swojego życia, to zobaczysz sam różnicę w swoim podejściu, w swoim zachowaniu. No i po prostu trzeba to sobie przetestować, żeby poczuć, jak to jest. Także zapraszam Cię do zakupu tego e-booka, tak jak powiedziałem, do 29 kwietnia jest on w lepszej cenie, gdzieś tam na pewno poniżej będzie link pod nagraniem, także możesz śmiało go zakupić. Tyle, jeśli chodzi o ten temat. Mam nadzieję, że po tym materiale już będziesz wiedział, przez jakie trzy etapy, przez jakie trzy kroki trzeba przejść, żeby zacząć skutecznie zarabiać w internecie.